Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam o mojej aktualnej pielęgnacji twarzy, czyli to może być trochę taki film typu buduję moją kosmetyczkę od zera, dlatego że w ostatnim czasie pokończyło mi się większość moich kosmetyków, które do tej pory używałam i zastąpiłam je nowymi, takimi, które dotąd nie pojawiały się na tym kanale, przynajmniej część z nich. I ta kosmetyczka w ostatnim czasie mocno się zminimalizowała, a do tego pokazuję Wam się dzisiaj bez podkładu, bez korektora, bez pudru na twarzy, dlatego że ostatnio mówiłam Wam o tym, że moja cera miała okropny okres. Tak naprawdę październik i listopad na mojej cerze naprawdę wyglądał bardzo źle. Miałam dużo wyprysków na całych policzkach, na brodzie, dużo takich podskórnych bomb i nie czułam się z tym dobrze i to nie wyglądało dobrze. Mogę Wam też tu wrzucić porównanie tego, jak wyglądała moja cera dosłownie miesiąc temu, a widzicie, jak wygląda dzisiaj. Dlatego chciałabym Wam opowiedzieć, jakie kosmetyki sprawiły, że moja cera wygląda w tym momencie naprawdę dobrze. Kosmetyki, które mi się naprawdę świetnie sprawdzają. Także tak, bez przedłużania zaczynamy. Jeśli chodzi o dwuetapowe oczyszczanie, tutaj się nic nie zmieniło. Dalej używam kremu oczyszczającego do zmywania makijażu z marki Solverx, a do drugiego etapu oczyszczania dalej używam tego żelu z Basiclab. Tutaj mam akurat taką mniejszą butelkę 100 ml. To jest ten zielony żel oczyszczający dla skóry tłustej i wrażliwej. To jest żel, którego ja używam już od ponad 3 lat, świetnie mi się sprawdza i nawet ostatnio po konsultacji z panią kosmetolog dowiedziałam się, że jest to produkt, który nie tylko świetnie oczyszcza skórę, ale także wpływa na nią w sposób pielęgnujący. I to, co należałoby tutaj powiedzieć, bo nie wiem, czy wszystkie osoby zdają sobie z tego sprawę, że kiedy właśnie używamy do pierwszego etapu jakiegoś produktu zmywającego makijaż, no to musimy naprawdę postarać się, żeby ten makijaż się rozpuścił, zmył. I ja używając czy olejku, czy kremu do demakijażu, najpierw sobie masuję tą skórę na sucho, dopiero później dokładam trochę wody, rozpuszczam ten makijaż, dalej masuję około minuty. Samo kiedy już przechodzę do żelu oczyszczającego, to staram się masować tą skórę przez około minutę, żeby jak najlepiej oczyścić tą twarz, żeby wszystko zostało zmyte. I też trzeba pamiętać tak samo o linii z włosami, o uszach, o żuchwie, o szyi, żeby ta twarz była naprawdę dobrze oczyszczona, bo to jest kluczowe w pielęgnacji naszej skóry. Po dokładnym umyciu twarzy ja oczywiście wycieram twarz ręcznikiem papierowym. Przechodzę do toniku. I tutaj mam mleczny tonik z Veoli Botanica, nawilżająco odbudowujący tonik z ceramidami i kwasem hialuronowym Build Me Up. I ten tonik posiada kompleks 3 ceramidów i cholesterolu roślinnego, które wspomagają odbudowę i wzmocnienie bariery hydrolipidowej naszego naskórka oraz intensywnie nawilżają. I rzeczywiście Myślę, że nie miałam jeszcze nigdy aż tak takiego kojącego i nawilżającego toniku, który rzeczywiście odbudowuje skórę i on świetnie może się sprawdzić niektórym osobom jako po prostu tonik i serum jednocześnie. Na początku trochę nie podobał mi się jego zapach, bo jest taki typowo, powiedziałabym, właśnie taki leczniczy, jakiś medyczny, ale już po jakimś czasie zaczęłam go nawet lubić i przez to, jakie ukojenie na skórze mi daje ten tonik, to po prostu ten zapach oczywiście od razu kojarzy mi się z czymś takim przyjemnym i mega kojącym. Jako jedyne serum na dzień, które teraz używam, mam serum z Dermomediki, to jest Healing B3 LA Serum, które zostało mi polecone przez panią kosmetolog. Koszmarnie drogie serum, bo w normalnej cenie kosztuje około 200 zł. Mi na szczęście udało się go dostać 50 zł taniej na jakiejś promocji. Jestem z niego ogromnie zadowolona, dlatego że no to jest serum, które w tym momencie działa u mnie przeciwtrądzikowo, nawilżająco i odbudowująco. Mamy tutaj niacynamid, beta-glukan i ekstrakty roślinne. I z tego, co nawet widziałam na TikToku, bardzo wielu kosmetologów poleca właśnie to serum, szczególnie osobom z trądzikiem, a także przy kuracji z właśnie przebarwieniami, które na mojej skórze również były bardzo mocno widoczne i jest to koszmarnie drogie serum, ale w tym momencie używam go dosłownie po kropelce na jeden policzek, na drugi i na czoło, także oszczędnie go sobie używam, żeby jak na najdłuższy czas mi ono starczyło. Jeśli chodzi o krem, to jednym z dwóch aktualnie przeze mnie używanych kremów jest ten krem intensywnie odżywczy z ceramidami od Bielendy Profesjonalnej, przeznaczony dla skóry suchej, odwodnionej, delikatnej, wrażliwej i podrażnionej, która wymaga silnego ukojenia i odżywienia, a także dla skóry dojrzałej i starzejącej się. I mamy tutaj ceramidy, skwalan, kwasy tłuszczowe i fitosterole z naturalnych olejów roślinnych, masło shea, glukozę, mocznik i witaminę E. I jest to też polecany mi krem przez moją panią kosmetolog. Tak naprawdę ta aktualna moja pielęgnacja jest bardzo dobrze skonsultowana i ułożona przez moją panią kosmetolog. I rzeczywiście ona mi mega teraz służy. Ten krem jest mega odżywczy. Ja go sobie kupiłam w tym większym 100 ml opakowaniu, żeby starczył mi po prostu na dłużej, bo jak jakiś krem mi się bardzo dobrze sprawdza, to ja go wolę kupić w takim większym opakowaniu, żeby po prostu na dłużej mi on starczył i po prostu, żebym zbyt szybko nie zaczęła myśleć o tym, jaki kolejny produkt mogłabym sobie kupić. W tym momencie dzięki temu, że ta kosmetyczka jest zminimalizowana i świetnie mi się sprawdza, chciałabym zostać przy tych kosmetykach przez jak najdłuższy czas i trzymać się tego postanowienia, które już na początku tego roku sobie postawiłam, czyli wprowadzić minimalizm do mojej kosmetyczki, używać mniejszej ilości zarówno różnych produktów, jak i mniejszej ilości samego kosmetyku na twarz i stosować go przez jak najdłuższy okres czasu.
No bo tak żonglując różnymi kosmetykami i cały czas zmieniając czy kremy, czy sera do twarzy, nie dajemy tym produktom po prostu działać na naszej skórze. Zbyt krótko ich używamy. A na przykład jeśli chodzi o używanie serum z niacynamidem, musimy tutaj dać przynajmniej kilka tygodni, żeby skóra odpowiednio zareagowała na ten produkt. Także wracając, to jest mój krem, który używam zarówno na dzień, jak i na noc po retinolu. Czyli jeśli chodzi o pielęgnację nocną, to tutaj w jeden wieczór mam retinol. Cały czas ten sam z marki Basiclab, to jest 1% emulsyjne serum z retinolem, 5% witaminą C i 2% komórek macierzystych z wąkrotki azjatyckiej. A jeśli chodzi o pozostałe wieczory, czyli wieczór 2 i 3, używam sobie tylko tego toniku z Veoli Botanica i na to nakładam 5% regulujący krem do twarzy z kwasem azelainowym. I tak jak możecie kojarzyć, ja używałam kwasu azelainowego w maści Acnederm do tej pory. Natomiast pani kosmetolog uczuliła mnie, że nakładanie tego Acnedermu na całą twarz może mi bardzo zaburzyć barierę hydrolipidową, przez co osiągnę odwrotny efekt od zamierzonego, czyli po prostu przy zaburzonej barierze hydrolipidowej moja skóra będzie bardziej podatna na produkowanie nowych niedoskonałości, zamiast je wyciszać. Mamy tutaj tylko 5% kwasu azeleinowego, a nie 20% tak jak w Acnedermie, więc ten krem działa troszkę łagodniej, bardziej wyciszająco, ale wciąż skutecznie, rozjaśniająco przebarwienia i wyciszająco jakieś możliwe powstające niedoskonałości. Mamy tutaj oprócz kwasu azeleinowego alantoinę, witaminę E i olej z nasion z czarnej porzeczki. I ja bielendę profesjonalną uwielbiam, znam te wszystkie produkty. Powiedziałabym, że ta konsystencja tego kremu jest dosyć podobna do konsystencji kremu z ceramidami, może jest ciut lżejsza, tak samo szybko się wchłania, szybko łagodzi skórę, nawilża i odżywia. Także ten krem ogólnie jest trochę kiepsko dostępny, dosyć spoko cenie, bo tam niecałe 40 zł za niego zapłaciłam. Także jak na to, że używam go nie codziennie, tylko właśnie w wieczory, kiedy nie używam retinolu. Tak jak mówiłam, retinolu używam raz na 3 dni, czyli w poniedziałek używam retinolu, wtorek, środa krem z kwasem azeleinowym, znowu czwartek retinol, piątek, sobota ten krem i niedziela retinol i tak to sobie mieszam. I jedna rzecz, o której wcześniej nie wspomniałam, to SPF, nowy SPF. Dotąd wydaje mi się, że nie pokazywałam go na kanale. To jest SPF z marki Cell Fusion Laser Sunscreen 100 i tu mamy Spf50 oczywiście i dodatkową ochronę PA+++.
Jest to SPF gęsty, który zostawia na skórze matowy efekt i bieli. Jest to SPF, który bieli. Ja nie lubię tego efektu, natomiast muszę przyznać, że jak noszę czasem makijaż przez cały dzień, to przy tym SPF-ie wszystko wygląda na nim idealnie przez cały dzień. On bardzo kontroluje wydzielanie sebum przez skórę i ten efekt matowienia pozostaje tak naprawdę ze mną przez cały dzień. I nie mam takiej potrzeby zbyt często się przypudrować czy użyć bibułki matującej. Także on jest naprawdę świetny dla skóry takiej tłustej i mieszanej, przetłuszczającej się, tak samo jak dla skóry z niedoskonałościami, dlatego że ja przy używaniu tego SPF-u zauważyłam znaczną poprawę właśnie w zmniejszaniu się niedoskonałości, czego wcześniej przy innych SPF-ach nie zauważyłam. No ale to jest nic dziwnego, bo to też jest produkt polecany przez kosmetologów. Dosyć drogi jak na SPF, ale mam nadzieję, że będzie warto, bo lepiej używać kosmetyków, które rzeczywiście dają efekt na skórze, działają. Lepiej trochę więcej zapłacić, a cieszyć się piękną skórą, <laughs> tak jak możecie to teraz zauważyć. Jestem mega zadowolona właśnie z tego, jak moja cera w tym momencie wygląda. Że to są moje aktualne kosmetyki, które teraz mam w kosmetyczce i polecam. Jestem ciekawa, czy znacie któryś z tych kosmetyków, czy ich używaliście. Dajcie mi znać o tym w komentarzach. I oczywiście zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem i do zasubskrybowania mojego kanału. Wydaje mi się, że to będzie ostatni film na tym kanale w tym roku. Także życzę Wam też wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!